Witam. Dzień dobry.
Ale mówię no. Przez to, że... Oho, czekajcie, bo pieniądze wpływają za nic nie robienie.
Tytaneiro dał 10 złotych, siema Remek.
Hej.
Pytanko. Ile za nowego Aptrola?
No.
Widziałem filmiki, że Zyrki one shotuje pokszą?
Ile za nowego Apetrola? Jak za nowego Apetrola? To nie zadziała, kolego. Nie warto wydać pieniędzy, nie warto. Ja też nie chcę trollować za pieniądze, no. Nie ma takich pieniędzy, które mógłbyś mi zapłacić, żebym strollował drużynę Apetrolem, no. Chyba że to by było, nie wiem, jakaś podwójna normalna stawka. A normalna stawka to stara stawka, no jak na mainie, to nie, no nawet za takie, nie wiem, nawet za pół tysiąca trollowanie drużyny jest niefajne. Szczerze, a Petrol jest trolem, no. Nie ma sensu, nie ma sensu, nie ma sensu. Dzięki za dyszkę. Może mi filmik dać, możemy obejrzeć, oczywiście, że tak, obejrzymy sobie, ale czy zagrać? No nie, za 15 zł nie. Raz grałem Apetrolem, Giga Useless był, wygrałem gierkę, ale... Niech tak będzie. Ile to jest normalna stawka? Normalna stawka to jest 100. I nawet za 200 zł mi się nie chce trollować, szczerze. Osobiście uważam, że trollowanie drużyny no tak średnio. No na przykład w tej kompozycji jakby coś takiego się trafiło przeciwko, to jeszcze może, ale... No ja petrolem mam tylko i wyłącznie maskę do erki, ale zobaczymy filmik. Odjebał mi od kasy? No nie, no po prostu szanuję czas drużyny, nie? Swojej. To nie jest tak, że jestem skurwysynem, który za pieniądze przegra ci gierkę.
Tytaneiro dał 8 złotych, masz tutaj PO gierce zoba.
Zobaczymy. Dzięki Totanero za 18 zł łącznie. Wykorzystam to dobrze. O Jezu, ale W. Dobra, muszę się obudzić, bo ta gierka jest free. O, będę do robaka walił, a nie tego creepa. Znaczy, nie powinienem go uderzać. Jest taki div, jak się gra attack speeda. Bierzcie attack speeda, widzę, bierzcie attack speeda. Aha. Uspokój się. Czy ludzie już zaczęli abuzować muzykę z soundtrack GTA? Ty, co jest? A czemu z łysy nie powinien? Lesik na autofilu. Żadnego kraba nie złapał. O kurde, co ja robię? Ja naprawdę śpię. Oj. <laughs> No nie pierdol, no.
Przeciwnik pokonany.
A chciałem zerkować do bota. Chyba nie trzeba? Dawaj Milo, zrób coś.
Przeciwnik pokonany.
Huge robota. Od Zerafa. Siema Remo, skurczybyku, wróciłem? Nie no, nie będzie 300 FPS-ów, wy jesteście pojebani, że 30 FPS-ów będzie w GTA 6.
Sojusznik pokonany.
Ja pierdolę. Kurwa, nie dodziała w ogóle, widzieliście tego pierwszego? Zabij go sobie. Dalej, dalej, no.
Przeciwnik pokonany.
Nie wiem, użycie tego przedmiotu, żebym sobie kliknął Q, czy coś? To PS SD graj. Punkty same się wbijają. Przegrywają, you lose, you lose.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany.
Szczur będzie, muszę uważać.
Udało ci się zabić wroga. Seryjny zabójca.
No lol. To działał W moje czy E? Czy W od tego?
Pustoszenie.
To mu mogę Medjaya zrobić. <laughs> Kurwa, Marek San. Marek San dawno kutasa chyba w dupie nie miał. <laughs> Echo pisze. Marek, Marek, słońce.
Nie do powstrzymania.
O kurwa. Maska trwa, także ja tutaj strzelam. Ja bym cofał gdzieś tutaj.
Zniszczono twoją wieżę.
No dobra. Wydaje mi się, że blisko było. Nie mam flasha, w sumie to głupie, że ja tutaj flashowałem. Flash jest ważniejszy jakikolwiek kill dla mnie.
Zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
Snajperka, kurwa, Remo!
Przeciwnik pokonany.
Kurwa, granie side będzie utrudnione, przez to, że mają useful championa na bocie.
Dominacja.
Przestań mnie gonić, kurwa. O kurwa!
Koniec serii.
Ja pierdolę, my bad, kurwa! Widziałem, że podchodził. Moja wina, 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 moja wina. Już go zabijałem z erki. Dobra, tak jest okej. To jest taki będą git. Ale 600 zł dostał, chujowo. Ja mam drużynę słabą, więc nie powinienem umierać.
Pokonany.
No nie, nawet nie jest śmieszne, imo. Autofill w lesie, autofill na bocie. Wszyscy autofile, co? 10 minut gierki szukało, przypominam. Ale to dziś jest Doom, to nic w tej grze nie zrobi, nic. Ja nie wiem, czy mogę stać tutaj. Cofnę, kupię czapkę. Time FF. No to jest strata czasu ta gra. O kurwa. No.
Sojusznik pokonany.
Pierdolę, gdzie łysy miał Erkę?
Sojusznik pokonany. Dwa trupy. Sojusznik pokonany.
Nie ma Erki, bo nie trafił.
Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Jeszcze useless jesteś, mi pisze, zboczony elektor, nie? XD. Popatrz na swój ryj. Potrzebuję pinka kupić szczura. Nie, tam sam szczur by nie tankował. Trundle aż dopiero z bazy wychodzi, znaczy wychodził. Już to mogą być, ale dopiero zaczęli, jeżeli już. Nie mam pinków na mizie, nie robią, nie robią, spokojnie. Tu szczura jest od dołu. Ej! Chuj w tego Sajona. Ty.
Seryjny zabójca. Koniec serii. Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany. Sojusznik.
Ginę.
Koniec serii.
Kurwa, myślałem, że on pójdzie naokoło, ale no nie pomyślał chłop. No się dowiedziałem.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik seryjny zabójca. Ty. Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Zniszczono twój inhibitor.
Przeciwnik dominuje.
Nie, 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 to jest.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Wróg się jest gdy
Uninstall this game! Boże, ale drużyna. O Jezu, nie, nawet nic nie pisali. Zero pingów, zero niczego. To za kutasy. Nie, to trzeba grać Sylasem, trzeba grać Sylasem no matter what. Nie można grać postaciami takimi, które wymagają drużyny. Nie można, nie można, nie można, nie można, nie można, nie można, nie można. Zero nigdy nie działa. Ale let me check. Musi być autofill, to jest niemożliwe. Ale jakim cudem on ma D2? Nowe konto, fajnie, dobra, okej, zajebiście, spokojnie, jest okej, wszystko jest git, to tylko moja wyobraźnia. Liga Legend nie jest rozjebana.